Witaj słuchaczu w pierwszym odcinku podcastu Głosu Średzkiego. Ja nazywam się Jakub Kuraś, jestem radnym Młodzieżowej Rady Powiatu Średzkiego, członkiem Stowarzyszenia Projekt 71 oraz redaktorem Głosu Średzkiego. Od teraz będę zajmował się również prowadzeniem podcastu, którego właśnie słuchasz. Podcast ten będzie zahaczał o różne tematy, od historii powiatu średzkiego, przez działalność społeczną, aż po wywiady z różnymi ciekawymi osobistościami z naszego regionu. Stowarzyszenie Projekt 71, dzięki któremu mam możliwość nagrywania tego podcastu, zostało założone w 2023 roku we Wrocławiu. Działa ono dla młodzieży na terenie województwa dolnośląskiego. Nasz oddział znajduje się w Środzie Śląskiej i zajmuje się redakcją Głos Średzki. Dostarczamy mieszkańcom naszego miasta oraz okolicznych wsi najnowsze newsy z życia naszego powiatu. Warto śledzić nasze media społecznościowe, Głos Średzki oraz Stowarzyszenie Projekt 71 ze względu na wysoką jakość codziennych materiałów, które się tam pojawiają. W następnych odcinkach, które będą pojawiały się co tydzień w piątek, możesz spodziewać się dyskusji z członkami zarządu naszego oddziału stowarzyszenia na temat działalności społecznej, przedstawienia historii Środy Śląskiej oraz rozmowy z gościem specjalnym. Dziękuję za odsłuchanie tego podcastu. Jeszcze raz zachęcam do obserwowania naszych social mediów, Głos Średzki oraz Stowarzyszenie Projekt 71 oraz zapraszam do wyczekiwania kolejnych odcinków tego podcastu. A teraz życzę Ci miłego dnia. Do usłyszenia.